Zanim ktokolwiek powiedział ci, kim jesteś, już zaczęto pisać twoją historię. Społeczeństwo, szkoła, rodzice, internet. Każdy miał coś do powiedzenia. Miałeś być miły, miałeś być grzeczny, miałeś się nie wychylać. A jeśli czułeś złość, miałeś ją tłumić. Jeśli czułeś siłę, miałeś ją ukryć. Gdy czułeś, że chcesz czegoś więcej, konsekwentnie powtarzano ci, że to niemożliwe. Tak powstałeś ty, człowiek ukształtowany przez obce narracje, który kompletnie nie zna samego siebie. Bo co, jeśli powiem ci, że wszystko, co do tej pory myślałeś o sobie, może być kłamstwem? Czas się przebudzić, bracie. Czas odkryć, kim naprawdę jesteś. Teraz zastanów się, czy przypadkiem nie jest tak, że od dzieciństwa wszyscy próbują ci coś narzucić. Miałeś być miły, zamiast szczerze wyrażać swoje zdanie. Miałeś siedzieć cicho, zamiast niepotrzebnie zwracać na siebie uwagę. Miałeś wybrać bezpieczną drogę, utartą przez szary tłum, zamiast podążać za głosem swojego serca. Zamiast budować tożsamość, uczono cię, jak ją tłumić. Społeczeństwo nie chce silnych jednostek, chce posłusznych trybików. I tak krok po kroku zacząłeś wierzyć, że jesteś kimś, kim w rzeczywistości nigdy nie byłeś. Widzisz, największy problem polega na tym, że fałszywa narracja nie mówi ci wprost. Hej, to nie twoje myśli. Ona mówi, to jesteś ty. I właśnie dlatego trudno ją rozpoznać. Ale gdybyś sięgnął do naprawdę odległych wspomnień, mógłbyś się zorientować, że nie zawsze byłeś taki, za jakiego uważasz się obecnie. Ja również dałem sobie kiedyś wmówić, że jestem cichy i nieśmiały. Ale pewnego razu uświadomiłem sobie, że przecież jako dziecko wcale taki nie byłem. Dopiero później, kiedy latami ganiono mnie za bycie głośnym i niegrzecznym, z czasem stałem się taki, jak chcieli inni. A później zapomniałem o tym, że kiedykolwiek było inaczej. To dlatego tak szalenie ważna jest ta jedna rzecz, o której teraz sobie powiemy. To ona pozwoliła mi wyjść z tej iluzji, a teraz pozwoli zrobić to samo tobie. To, co teraz czujesz, rozdarcie, niepokój, bunt, który może objawiać się jako gniew, to wszystko dobre znaki. To znaczy, że coś w tobie się budzi. Świadomość to pierwszy krok do wolności. Gdy zaczynasz dostrzegać, że twoje przekonania nie są tak naprawdę twoje, zyskujesz szansę na to, by je zmienić. To nie znaczy, że od razu musisz doskonale wiedzieć, kim jesteś i z jaką misją przyszedłeś na ten świat, ale przynajmniej powoli i stopniowo przestajesz żyć według cudzych zasad. To tu zaczyna się prawdziwa droga mężczyzny. Nie od dopasowania, ale od poszukiwania prawdy. Trudno odnaleźć siebie przez przypadek. Musisz odważnie wejść w ciemność, w niepewność, w chaos i tam zbudować siebie na nowo. Nie znajdziesz siebie w tym, co wygodne. Znajdziesz siebie tam, gdzie boisz się zajrzeć.
Odrzucenie fałszywych narracji brzmi jak coś wyzwalającego i w dłuższej perspektywie takie właśnie jest. Ale na początku to piekło, bo zanim odnajdziesz siebie, musisz najpierw rozebrać swoje życie na części pierwsze. A to oznacza jedno – konfrontację z tym, czego nie chcesz widzieć. Może będziesz musiał przyznać przed sobą, że twoje dzieciństwo nie było takie, jak sobie to zawsze tłumaczyłeś, że relacje z ojcem zostawiły w tobie głębokie rany, że twoja matka uczyła cię miłości warunkowej i przez to całe życie szukasz akceptacji u innych, zamiast szacunku do samego siebie. Może uświadomisz sobie, że twoja praca, twoja ścieżka, całe twoje życie było tak naprawdę wyborem opartym na lęku, że nie wybrałeś tego, co kochasz, tylko to, co bezpieczne i że każdego dnia, który spędzasz w tej pracy, zdradzasz samego siebie. Ta prawda niszczy iluzję. W efekcie możesz nawet dojść do bolesnego wniosku, że tak naprawdę w życiu nie masz nic. Ale to właśnie z tej nicości możesz wreszcie zbudować coś prawdziwego. Niektórzy nazywają ten okres czarną nocą duszy. I tak naprawdę niewielu ludzi przechodzi ten ciężki proces do końca. Bo gdy przez to przechodzisz, wcale nie czujesz się zainspirowany. To nie jest ani trochę wygodne. To rozbicie lustra, w które patrzyłeś całe życie i zrozumienie, że ten obraz nigdy nie był twój. Ale właśnie wtedy pojawia się przestrzeń. W tej pustce, w tym bólu, po raz pierwszy zaczynasz widzieć jasno. I wtedy zaczyna się prawdziwe życie. Nie będziesz już tym, kim chcieli, żebyś był. Zaczniesz być tym, kim naprawdę jesteś. Teraz czas na praktykę. Po pierwsze, poświęć czas na to, by poznać samego siebie. Postaraj się sięgnąć do najdalszych wspomnień, które być może uległy już zatarciu. Wsłuchaj się w swój wewnętrzny głos. Zastanów się, co starają ci się powiedzieć na co dzień twoje emocje i uczucia. Co starałeś się zagłuszyć złymi nawykami i nałogami. W odkryciu prawdy bardzo pomocne mogą się okazać takie praktyki jak prowadzenie dziennika czy medytacja. A kiedy już uzyskasz zrozumienie i nowy wgląd, bądź wytrwały i cierpliwy. Potrzebne ci będzie dużo siły i konsekwencji, aby podjąć działania zgodne z twoim prawdziwym ja. Na początku na pewno nie będzie to łatwe, jednak na końcu tej drogi czeka nagroda, która zdecydowanie jest tego warta, a jest nią życie w spełnieniu. Jeśli odnalazłeś dla siebie wartość w tym filmie, nie zapomnij odwdzięczyć się, zostawiając polubienie i podziel się swoją historią w komentarzu. A jeśli poważnie traktujesz rozwój osobisty i chcesz dalej wzrastać, koniecznie dołącz do naszego bractwa, klikając przycisk subskrybuj, aby zawsze być na bieżąco. Do usłyszenia w kolejnym filmie, bracie. Trzymaj się.